Jesteśmy z trenerem rocznika 2006, Przemysławem Papiernikiem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się tydzień przed startem, wznowieniem rozgrywek ligowych. Na początek chciałbym zapytać o nastroje panujące w drużynie, jak ten okres przygotowawczy, nazwijmy to tak roboczo, no bo wiadomo, że w drużynach młodzieżowych nie ma w zasadzie czegoś takiego jak okres przygotowawczy. Rozmawialiśmy o tym, jak on wyglądał, jak sparingi, bo też graliście, jak wyniki.
Rozpoczynając od tego, co powiedziałeś na samym końcu, no, u nas w piłce młodzieżowej nie rozróżniamy okresu przygotowawczego, startowego. Trenujemy w zasadzie cały rok z krótkimi przerwami letnimi, letnią, zimową. Ten okres, od kiedy zakończyliśmy rozgrywki, czyli na początku listopada do w zasadzie pierwszego meczu, który odbędzie się za tydzień, to był jakby cały czas systematyczny trening, cały czas skupialiśmy się na podnoszeniu umiejętności chłopaków, staraliśmy się stworzyć im środowisko odpowiednie do treningów. Te wszystkie mikrocykle były zakończone zawsze meczem kontrolnym, sparingowym, więc w zasadzie wszystko było takie zgodnie z planem, co sobie zaplanowaliśmy, natomiast wiadomo, rozpoczynają się rozgrywki i to już będzie troszkę inaczej ze względu na troszkę rangę tych rozgrywek, natomiast no, my też nie podchodzimy do tego jako coś, co koniecznie musimy. My jesteśmy zespołem, który jest rok młodszy, więc bardziej chcemy, bardziej zależy nam na tym, żeby utrzymać ten zespół jako kolejny zespół pod kątem przyszłego sezonu, żebyśmy mieli dwa zespoły na poziomie U17.
Mówiłeś o tym, że rozpoczynacie już za tydzień. Za tydzień będziecie grali z Legią, czyli trudny przeciwnik na sam początek. I to jest pierwsze z moich pytań, jak zapatrujecie się na to spotkanie. Od razu drugie, czy uważasz, że ta runda wiosenna może być trudniejsza od tej jesiennej?
Co do pierwszego pytania, Legia Warszawa, wiadomo, że no, klasowy przeciwnik i dla nas w zasadzie każdy mecz będzie bardzo trudnym meczem. Jesteśmy zespołem głównie złożonym z chłopaków z rocznika 2006, w większości zespoły są złożone ze chłopaków 2005, natomiast jesień pokazała, że jesteśmy w stanie rywalizować, jesteśmy w stanie nawiązać walkę, ale bardziej nam zależy na takiej walce typowo piłkarskiej, nie walce fizycznej. Wierzymy, że dobrze trenując, stwarzając dobre środowisko treningowe w tygodniu, jesteśmy w stanie przeciwstawić się tym zespołom. Tak jak powiedziałem, nasz cel wynikowy to jest utrzymanie się, żeby zapewnić ciągłość dwóch drużyn na poziomie centralnym. Natomiast nie chcemy tego robić też za wszelką cenę. Chcę, żeby chłopcy się rozwijali i czynili systematyczne postępy.
A co do tej trudności, czy będzie trudniej wiosną niż było jesienią?
Trudno ocenić. Jesień na pewno było, a dla nas pewno nie wiadomo i okazało się, że te rozgrywki były dla nas pozytywne. Zajęliśmy dosyć wysoką lokatę. W wielu meczach graliśmy naprawdę fajną grę, taki otwarty futbol. Myślę, że część przeciwników była zaskoczonym naszym stylem gry. Wiosna będzie, myślę, troszkę trudniejsza, dlatego że no, wiadomo, są dwa zespoły, które są silniejsze od tych, co spadły. Myślę, że też do nas zespoły troszkę podejdą inaczej.
Jesień pokazała, że no nie jesteśmy w stanie <clears throat> z wszystkimi rywalizować tak jeden do jednego, natomiast pewnym sposobem, pewną strategią, jakby rozumieniem gry jesteśmy w stanie nawiązać rywalizację. Co będzie po wiośnie? No, zaczekajmy kilka kolejek. Myślę, że w trakcie rozgrywek będziemy wiedzieli, w którym miejscu jesteśmy i czy ta runda będzie łatwiejsza. Nie sądzę mimo wszystko.
Co u Was słychać, jeżeli chodzi o stronę kadrową? Jak z kontuzjami, są jakieś urazy? Muszę też zapytać o ruchy transferowe, chociaż jak się domyślam, zimą raczej żadnych nie było.
Nie, zimą nie przeprowadzamy transferów. Tutaj bardziej wewnętrzne sprawy między rocznikami. Jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, to w zasadzie większość chłopaków jest do dyspozycji, są wszyscy zdrowi, więc no, pod tym kątem jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia rozgrywek.